Siemanko, ja mam na imię Dawid i chciałbym Was powitać na moim kanale 4wheels by David. Dzisiaj chciałbym dla Was zrobić takie szybkie porównanie klucza pneumatycznego taniej marki i klucza z wyższej półki elektrycznego na baterię DeWalta. Jeśli jesteście zainteresowani, to zapraszam do oglądania. Na wstępie chciałbym Wam podziękować bardzo serdecznie za te komentarze, które ostatnio pojawiły się pod moimi filmami. Jest mi bardzo fajnie. Dzięki bardzo, że komentujecie, dzięki bardzo, że pytacie. Jeśli macie jakiekolwiek zapytania, piszcie maile, piszcie komentarze, nie ma problemu. Jeśli mogę, to Wam pomogę i Wam odpowiem na te pytania. Czasami uda mi się pominąć jakiś komentarz lub też nie odpowiedzieć, za co mogę jedynie przeprosić. Czasami brak czasu po prostu, nie? Dobra, przechodzimy do sedna sprawy. <clears throat> Ten z tańszych pistoletów to jest pneumatycznych kluczy, to jest Brilliant Tools. Współpracuje on z firmą KS Tools. Jest on o mocy 1800 Nm na odkręcanie i na kwadrat 3/4 cala. To jest ten klucz pneumatyczny. No i ten lepszy klucz to jest klucz DeWalta 1625 Nm. Szczegółowe dane możecie sobie sprawdzić w internecie. Tu nie chodzi mi o szczegółowe dane, tylko po prostu o test szybki. Jest on na 1/2 cala. Ten klucz waży około 4 kg razem z baterią, ten waży około 2, tak? Jest trochę widać różnicę, nie? W wysokości tego klucza. Dobra, przechodzimy do testu. Ja mam takie naprawdę bardzo zapieczone koło, które jest problem poluźnić. Te koło nie było odkręcane na pewno dobrych kilka lat, bo ten samochód po prostu stał w krzakach. Przechodzimy do testu, Wam pokażę, jak sobie z tym radzi DeWalt, jak poradzi sobie z tym Brilliant Tools. Dobra, także mamy tutaj tego największego DeWalta. Bateria w pełni naładowana. Słabo widać. Bateria w pełni naładowana, tak, trzy lampki świecą. Zobaczymy, czy sobie poradzi z tymi pięcioma śrubami. Te śruby nie były odkręcane kilka lat. Także jedziemy. Nie chcę ruszyć. Jedną ruszył.
Nie chcę. Teraz zobaczymy, jak sobie radzi ten tani pistolet. To jest na 3/4 cala, nasadka 17, zobaczymy. Trochę ciasno gniazdo siedzi, ale jedna ściągnięta. Kolejna. Ciasno gniazdo wchodzi. Druga ściągnięta. Trzecia. Odkręcona. Czwarta. Odkręcona. Koło mamy odkręcone. Oczywiście one mocno jeszcze siedzi na, jak widzicie, jest pana też tutaj, ale ono siedzi mocno na pieście, tak? Ale wszystkie śruby 5 podkręcało, tak? Śrub już nie ma.
Dzięki bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli podobało się, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie też komentarz, jak ten test przebiegł. DeWalt jest bardzo fajnym kluczem, bardzo mocnym kluczem, ale jeśli chodzi o takie naprawdę bardzo zapieczone śruby, z nimi ma czasem problem, tak? Jak widzieliście, tani klucz, który kosztuje tam 70 parę funtów u mnie, to u mnie na <laughs> Amazonie, sobie poradził na pewno dużo lepiej niż ten DeWalt, tak? Jest to naprawdę dobry zawodnik ten klucz. Wiadomo, no, konstrukcja tego klucza może nie będzie tak dobra jak DeWalta, ale za tanie pieniądze warto spróbować. Dzięki bardzo za oglądanie jeszcze raz. Pozdrawiam, do następnego razu. Cześć.